Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. W ciągu ostatniego tygodnia token XRP wzrósł o ponad 96%. Kryptowaluta przebiła poziom 1 dolara po raz pierwszy od 3 lat. Skąd tak dobre wyniki? Otóż w 2020 roku XRP zostało pozwane przez Komisję Papierów Wartościowych przez SEC. Instytucja stwierdziła, że token jest niezarejestrowanym papierem wartościowym, a za potencjalne łamanie prawa SEC zażądał od projektu Ripple 2 miliardy dolarów. Ta sprawa ciągnęła się miesiącami, a problemy z regulatorem negatywnie odbiły się na wycenie projektu. Aktualna narracja wobec tokena odwróciła się o 180 stopni i XRP rozpoczęło wzrosty. Stało się tak z racji na zbiorowy pozew przeciwko SEC. Wspomniałem Wam o tym w powyższym materiale. SEC został pozwany przez 18 stanów USA o brak klarowności regulacyjnej oraz o przekraczanie swoich kompetencji. A zatem pozew poddaje w wątpliwość wiarygodność dotychczasowych działań ze strony SEC-u. Tym samym stawia w dużo korzystniejszym świetle token XRP. Po ostatnich wzrostach XRP wyprzedziło w kapitalizacji Dogecoina i jest obecnie szóstym największym coinem na rynku. Dalej. Cathie Wood, założycielka ARK Invest, funduszu, który zarządza aktywami o łącznej wartości 6,7 miliarda dolarów, powiedziała, że Bitcoin urośnie o 1600%, osiągając 1,5 miliona dolarów za sztukę. Dalej. Raydium, zdecentralizowana giełda na Solanie, wyprzedziła Uniswap pod względem wolumenu. Tym samym Raydium jest największą zdecentralizowaną giełdą na rynku. Niech żyje królowa! Dalej. Rynki zareagowały optymistycznie na wygraną Trumpa. W związku z tym kapitał zaczął odpływać z bezpieczniejszych aktywów w kierunku bardziej spekulacyjnych pozycji. Listopad jest pierwszym miesiącem w tym roku, kiedy dochodzi do większej korekty na złocie. Złoto postrzegane jako bezpieczna przystań do tej pory rosło nieprzerwanie z racji na obawy o kondycję gospodarki. Ten trend zdaje się odwracać. Ponadto indeks Russell 2000, składający się z bardziej ryzykownych spółek, zareagował na wygraną republikanina wzrostami rzędu 10%. Z kolei dużo bezpieczniejszy S&P zaliczył zaledwie 5% wzrosty. Podobną sytuację widzimy na rynku krypto, na co wskazuje m.in. kapitalizacja Others. Indeks Others pokazuje kapitalizację rynku kryptowalut z wyłączeniem 10 największych tokenów. W skrócie, Others skupia się na altcoinach. Wybór Donalda Trumpa na prezydenta, czyli dzień 5 listopada, był lokalnym dołkiem na tym indeksie. Od tamtej chwili rozpoczęliśmy wzrosty rzędu 50%. Pozytywne nastroje na rynku sprawiły, że w ostatnich dniach królują memcoiny. Wiele takich tokenów urosło o kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt razy. Do takich kryptowalut należał m.in. Shrub, który w pewnym momencie urósł 62 razy od momentu, w którym powiedziałem na Telegramie, że kupuję. Jeżeli interesują Cię tego rodzaju inwestycje, zapraszam na darmową grupę na Telegramie oraz na nowe konto na X, gdzie piszę o śledzeniu portfeli. Link w opisie. Subskrybuj, lajkuj. Nara!